Michał Lorenc, wirtuoz muzyki filmowej. Architekt emocji i europejskiej wrażliwości. Michał Lorenc, dawno już nie było na opiniologii wpisów z kategorii Muzyka w nas samych, więc czas najwyższy na coś nowego i ambitnego. Powroty bywają trudne, ale jeśli mają dotyczyć jednego z najbardziej przenikliwych architektów filmowej wrażliwości, stają się koniecznością. Muzyka filmowa, tak jak czas, często ucieka nam pomiędzy palcami, odbieramy ją podświadomie, pozwalamy, by utkała nam pamięć, ale rzadko zatrzymujemy się, by wsłuchać się w jej strukturę, w intencje kompozytora. Obecność Michała Lorenca w polskiej kinematografii to nie jest zwykła obecność rzemieślnika ilustrującego kadry. To dzieło geniusza, który świadomie obrał drogę odmienną od światowego mainstreamu. Jego partytury to lustra, w których przegląda się polska dusza, skomplikowana, rozdarta między brutalnością a głębokim sentymentalizmem. Lorenc stworzył unikatowy język emocjonalny, który zdefiniował dramę posttransformacyjną, opierając swoje kompozycje na intymności, a nie na efekciarskiej ilustracji. Uważany za jednego z najlepszych polskich kompozytorów, jego wpływ na kształtowanie emocjonalnego krajobrazu polskiego kina lat dziewięćdziesiątych i później jest nie do przecenienia. Michał Lorenc, europejski ton, kameralna dusza. Lorenc jest często doceniany właśnie za to, że jego muzyka jest bardzo charakterystyczna dla kina europejskiego i znacznie różni się od typowej muzyki ilustracyjnej rodem z Hollywood. Ta różnica nie jest kwestią przypadku czy estetyki, to wybór filozoficzny. Hollywood często dąży do dosłowności, do wzmacniania akcji i budowania spektaklu. Europejskie kino, a Lorenc w szczególności, dąży do eksploracji stanu wewnętrznego, do niuansu i psychologicznej głębi. To jest to, co można nazwać filozofią subtrakcji. Poprzez unikanie efektownej, głośnej ekspresji, kompozytor zmusza widza, a przede wszystkim słuchacza, do intymniejszego kontaktu z przedstawianym dramatem. Wyjątkowo intrygujący jest sposób, w jaki Lorenc zarządza orkiestracją. Recenzenci zauważają, że mimo wykorzystania sporej orkiestry, sposób nagrania powoduje, że muzyka ma kameralny charakter. To jest celowe działanie, które przekierowuje strumień emocji do wewnątrz, czyniąc partyturę introspekcyjną. Taki zabieg pozwala muzyce dotykać głęboko psychologicznych warstw, co jest kluczem do sukcesu ambitnego kina dramatycznego, które unika łatwych rozwiązań. Zamiast ilustrować walkę, Lorenc ilustruje konsekwencje walki i stan ducha bohatera po jej zakończeniu. To sprawia, że jego kompozycje, nawet te dynamiczne, pozostają nastrojowe i sentymentalne.
Michał Lorenc i władanie sekcją smyczkową oraz głosem trąbki. Tym, co wyróżnia warsztat Michała Lorenca, jest mistrzowskie operowanie dwoma kluczowymi elementami instrumentarium, sekcją smyczkową i solową trąbką. Recenzje podkreślają świetny styl Lorenca, zwłaszcza w sposobie, w jaki prowadzi on sekcję smyczkową orkiestry. Smyczki u Lorenca stanowią fundament emocjonalny, są nośnikiem ciepła, sentymentalizmu i orkiestrowej głębi. To one malują tło dla skomplikowanych relacji międzyludzkich i dla zmagania się z losem. Jednocześnie, w kontrze do ciepła smyczków, pojawia się trąbka. Te wspaniałe, solowe motywy na trąbkę nie służą fanfarom czy heroicznej narracji, są one instrumentem izolacji. Trąbka wybija się ponad pełne brzmienie orkiestry, dostarczając chłodu, wyrażając samotność, stratę i bezgraniczną melancholię. Jest to głos ostrej, nieutemperowanej prawdy, często kojarzonej z konwencją filmu noir czy powojennych dramatów. Ta dwoistość dźwięku, kontrast między organicznym ciepłem smyczków a metaliczną, osamotnioną trąbką, jest kluczowa dla osiągnięcia u Lorenca intensywnej, ale nigdy nie nachalnej dramatyczności, która cechuje wszystkie jego utwory. Michał Lorenc i ikoniczny dialog z rzeczywistością w Psach. Jeśli istnieje partytura, która w Polsce stała się nieformalnym hymnem traumy transformacji, to jest to ścieżka dźwiękowa do Psów, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty drugi rok. Muzyka Lorenca do tego filmu nie jest jedynie ilustracją scen, jest głębokim komentarzem, który wychodzi poza ramy partytury, stając się archiwum kulturowym. Kompozytor osiągnął to, integrując muzykę z diegetycznym światem filmu. Na początku kilku utworów dodano fragmenty kwestii dialogowych bohaterów, które dzisiaj są niemal kultowe. To splecenie muzyki z tekstem potęguje napięcie i świetnie współgra z muzyką. Integracja kultowych dialogów oznacza, że partytura staje się nierozerwalnie związana z historycznym i społecznym kontekstem. To nie jest muzyka o psach, to muzyka Polski przełomu lat dziewięćdziesiątych, zmęczonej, cynicznej i poszukującej nowej moralności. Muzyka nie jest dekoracją, jest narzędziem moralnym, muzyka weaponized emotion, niezbędnym dla bohatera do nawigowania chaosem i radzenia sobie z brutalnością świata. Utwory takie jak Kołysanka, Masakra czy Śmierć Ubeka równoważą momenty sentymentalnego spokoju z nagłą, dynamiczną grozą, doskonale oddając tę dwoistość. Nawet dodanie odgłosów tła, takich jak kroki czy szczekanie psów, wspólnie z muzyką, kreuje ten niezwykły klimat. Michał Lorenc, Tonacja beznadziei i odkupienia, analiza bandytów. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym Michał Lorenc dostarczył kolejną niezwykle głęboką partyturę do filmu Bandyta.
O ile Psy opowiadały o zdradzie systemu, o tyle Bandyta skupiał się na tematyce tułaczki, winy i szansy na odkupienie. Lorenc przeniósł swój charakterystyczny styl do nowego krajobrazu emocjonalnego, dowodząc spójności swojej wizji artystycznej. Analiza tytułów utworów z tej ścieżki dźwiękowej potwierdza jego tendencję do koncentracji na stanach ulotnych i przejściowych. Mamy tu Sen Eleny, Deszcz, Oczekiwanie czy Targ. Tytuły te nie odnoszą się do scen akcji, lecz do elementów atmosferycznych, do marzeń, do wewnętrznych stanów i nadziei. To dowód na to, że styl Lorenca jest niezależny od gatunku filmu, zawsze dąży do sentymentalnej i psychologicznej głębi, spójność tematyczna. Kompozycje te zachowują Lorenca dwoistość, pod powłoką sentymentalnej ciszy kryje się dramatyzm wynikający z zmagania się z losem, co utrwala pozycję kompozytora jako mistrza melancholii i niuansu. Michał Lorenc i kameralny jazz w kryminalnej głębi Gliny. Równie fascynująco, choć w innym gatunku, prezentuje się praca Michała Lorenca nad serialem Glina, dwa tysiące trzeci rok, w reżyserii Władysława Pasikowskiego. Ten znakomity serial telewizyjny zyskał równie dobrą muzykę, która w udany sposób budowała intrygujący klimat. O ile motyw otwierający, czołówka, jest dynamiczny i potężny, o tyle duża część ścieżki dźwiękowej jest kontynuacją filozofii kompozytora, jest kameralna, minimalistyczna i często zahacza o jazz, z wykorzystaniem świetnych solówek na saksofon. Zamiast agresywnej ilustracji akcji, Lorenc postawił na subtelne i powolne dźwięki, które budują atmosferę spokoju, nostalgii, a czasem czystego suspensu. Utwory takie jak Tunel czy Mgła są kwintesencją tej intymnej, ale napiętej atmosfery. Mimo że na potrzeby serialu powstały ponad dwie godziny muzyki, to nawet jej wycinek jest oryginalny i ciekawy, a temat przewodni doczekał się świetnej aranżacji na smyczki w utworze Rozstanie. Trudno mi jest ustalić tytuł utworu, który kończy serial Glina. Najprawdopodobniej nazywa się on po prostu Andrzej, tak jak główny bohater serialu. Nie mogło go tutaj jednak zabraknąć, gdyż to właśnie on zainspirował mnie do napisania tego felietonu. Dziedzictwo, które pozostaje. Michał Lorenc pozostaje niedoścignionym wzorcem dla twórców muzyki filmowej. Jego artystyczne credo można streścić w jednym zdaniu: prawdziwe emocje są zawsze kameralne. Świadome odwrócenie się od hollywoodzkiej dosłowności i skupienie na europejskiej wrażliwości uczyniło jego muzykę ponadczasową. Nie musimy widzieć kadrów z Psów ani Bandyty, aby czuć ten niepowtarzalny dramat w solowych motywach trąbki i ciepłe, pełne napięcia smyczki.
Jego partytury to stałe przypomnienie, że w kinie, tak jak w życiu, najgłębsze prawdy rzadko bywają krzyczane, najczęściej są szeptane. Warto zanurzyć się w kategorii Muzyka w nas samych, by docenić artystów, którzy zamiast bombardować nas efektem, ofiarowują nam kontemplację i szansę na wewnętrzny dialog. A jak wam podoba się twórczość Michała Lorenca? Jak zawsze, czekam na wasze opinie w komentarzach poniżej oraz na grupie Muzyka w nas samych. Zapraszam także do obserwowania fanpage'a Opiniologii w w w kropka facebook kropka com ukośnik opiniologia. Felieton w wersji do czytania znajdziecie pod adresem opiniologia kropka pl ukośnik Michal myślnik Lorenc. Posłuchacie tutaj także trzech wybranych utworów kompozytora. Pełen link znajduje się w opisie tego nagrania.